Cześć, z tej strony Kamil, Auto Bawaria. Już jakiś czas minął od momentu, gdy kupiliśmy tą Alpinę B trzy, gdy pokazywaliśmy Wam moment zakupu, odbiór samochodu, przywiezienie do hali. Zrobiła nam się wiosna, zrobiło nam się dużo zmian. Jak widzicie, jesteśmy w nowym budynku, po sporym remoncie. Jeszcze nie wszystko jest gotowe, ale zaczyna wyglądać to coraz lepiej. Mamy nowe biuro, nowy brand, więc czas także zająć się Alpiną, bo troszeczkę czasu już minęło, a my dalej nią nic nie zrobiliśmy. Mamy oczywiście obraz na to auto, już wiemy, co mamy zrobić. Czekamy w tym momencie na termin u lakiernika, który zajmie się tym samochodem. A dzisiaj opowiemy Wam o tym, co wychwyciliśmy, co zobaczyliśmy oraz troszeczkę o Alpinach. Minęło już chwilę czasu, także już o tej Alpinie wiemy zdecydowanie więcej. Jesteśmy także po konsultacjach z lakiernikiem, który będzie zajmował się tym samochodem. My także zrobiliśmy sobie i poukładaliśmy sobie plan na to auto. Jest tutaj naprawdę bardzo dużo pracy. Oczywiście to, co wydawało mi się podczas zakupu, zawsze trzeba mnożyć razy dwa, bo wyszło tego dużo więcej. I dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, jaki będzie zakres prac i od czego zaczynamy. Pierwsza podstawowa rzecz, to musimy ten samochód rozebrać prawie że do pierwszej śrubki. Od początku planowaliśmy pełną odnowę tego auta, także pełną odnowę lakierniczą, ale to jest E trzydzieści sześć, więc musimy go tu porządnie porozkręcać. I w pierwszej kolejności auto trafi do warsztatu, w którym zostanie rozkręcone elementy blacharskie, gdzie podniesiemy wszystkie dywany, gdzie podniesiemy wszystkie wygłuszenia i spróbujemy znaleźć jak najwięcej korozji. Wiemy, że trochę tej korozji jest, wiemy, że jest na błotniku z przodu, na błotniku z tyłu, wiemy, że może być pas przedni przegnity. Wydaje nam się, że podłoga jest zdrowa, ale to też trzeba dobrze sprawdzić. Mm, dlatego chyba najważniejszymi pracami na początek przy Alpinie, i to będą najtrudniejsze prace, najbardziej kosztowne i najbardziej skomplikowane, to właśnie będą prace lakierniczo-blacharskie. Dla nas najważniejsze jest, żeby ściągnąć z całego auta lakier. Żeby wyszlifować go, można powiedzieć, do gołej blachy. Żebyśmy mogli dokładnie wypiaskować budę i zobaczyć, jak ona wygląda. W momencie takim, w którym będziemy wiedzieć, że nie jest przekorodowana jak sito, w momencie takim, w którym będzie ona przygotowana, Będziemy chcieli położyć perfekcyjnie lakier na ten samochód. Chcemy, żeby ona wyglądała jak nowa. Chcemy, żeby progi, wszystkie elementy, gumki, yy, uszczelki wyglądały jak nowe, więc podstawą tutaj jest dobry lakier. Oczywiście w momencie, w którym lakier już będzie na samochodzie, będziemy wtedy planować wszystkie dekosety, wyklejania znaczków, emblematy, które będziemy zamawiać w Alpinie, ale na tym etapie dla nas najważniejsza jest buda i to, żeby ją zrobić na lata i dobrze polakierować. Bo sami doskonale wiecie, że odnowa samochodów na tym polega, że te samochody się po prostu lakieruje. Tylko bardzo często lakieruje się je słabo lub niedokładnie, a my chcemy to zrobić zgodnie ze sztuką odbudowywania klasyków, no bo w końcu mamy do czynienia z bardzo rzadką Alpiną B trzy i ten samochód, mm, nie możemy się śpieszyć. Z tym autem po prostu nie możemy się śpieszyć, ale musimy zrobić to perfekcyjnie. Na początku zacząłem mówić, że już więcej wiemy o tym samochodzie. Czyli jak więcej wiemy o tym samochodzie, to też wiemy, co musimy przy nim zrobić. Lakier, wiecie, to pierwszy etap, to będzie bardzo trudny temat. Następnie już wiemy, że będzie nam potrzeba dużo detali od Alpiny. Będziemy musieli posiłkować się firmami, które dorabiają elementy drewniane, bo może być problem z dokupieniem dekorów do środka. Sporo rzeczy jest kompletnych, ale sporo rzeczy wymaga odnowy i to są rzeczy, które może nas nie zaskoczyły, ale jednak finalnie te ozdoby bywają bardzo trudne, żeby to wszystko wykończyć zgodnie ze sztuką. Wiemy też doskonale, że strona mechaniczna będzie wymagać pracy. Mimo że zawieszenie wygląda dobrze, to nie wyobrażam sobie sytuacji, w której mm, odnawiamy całą karoserię, a nie odnawiamy zawieszenia albo nie odnawiamy y, elementów zawieszenia, tak? To, to też będzie wymagać rozkręcenia, wyczyszczenia, wypiaskowania i złożenia na nowo. Na pewno serwis silnika. To nie jest prosty silnik, to jest rozwiercone dwa i pół w M pięćdziesiąt, czyli na pewno pochłonie też kupę forsy. Kupując ten samochód, oczywiście kierowałem się emocjami, jestem bardzo emocjonalny, więc i to auto mm, troszeczkę przysłoniło mi zakres prac, który trzeba przy tym samochodzie zrobić, ale słuchajcie, powiedzieliśmy A, trzeba powiedzieć B, więc tak jak powiedzieliśmy, tak jak od początku planowaliśmy, zamierzamy to zrobić i zaczynamy od wywiezienia auta do zakładu blacharsko-lakierniczego, do naprawdę świetnych specjalistów, między innymi w tym momencie odnawiają B M W E dziewięć, gdzie ten samochód zostanie najpierw rozebrany, dobrze wypiaskowany, a następnie idealnie polakierowany.
Jesteśmy przy temacie Alpin, więc oczywiście muszę Wam coś pokazać i opowiedzieć, bo nie jest to moja pierwsza Alpina i nie jest to moja pierwsza Alpina, przy której pracuję. Słuchajcie, w historii mojej miałem kilka prawdziwych Alpin, ale miałem także Alpiny, które zbudowałem na bazie zwykłej E trzydzieści dziewięć. Przygotowałem się dzisiaj, więc chcę Wam pokazać moje pierwsze fake Alpina, czyli E trzydzieści dziewięć pięćset dwadzieścia osiem, które przerobiłem na Alpinę B dziesięć. Mam także zdjęcia z momentu, w którym z moim kolegą Sławkiem wyklejaliśmy słynny dekoset na samochodzie, gdzie pracowaliśmy przy tym aucie. E, są to moje prywatne zbiory i są to zbiory, które zawsze dobrze wspominam. Miałem także drugą Alpinę D dziesięć, bardzo rzadką, e, przy której także pracowaliśmy nad dekosetem, m, przy której, zobaczcie, mam dużo zdjęć, jeśli ktoś będzie kiedyś chciał, z chęcią się nimi podzielę. E, o właśnie, Alpina D dziesięć, mimo że była oryginalną Alpiną, nie miała dekosetu i także w niej wyklejaliśmy dekoset, bo uważam, że na każdej powinna być. I może nie było tych Alpin aż tak dużo, mm, natomiast słuchajcie, radziłem sobie jak mogłem. Jak nie stać mi było na swoją pierwszą Alpinę, to ją sobie zbudowałem. Natomiast słuchajcie, czasy się troszeczkę zmieniają, e, samochody u nas też się bardzo zmieniają, my także się rozwijamy, więc mm, tam mamy Alpinę, którą będziemy odbudowywać. A tu mamy Alpinę, która można powiedzieć jest wzorem do naśladowania, bo jest to B dziesięć, naprawdę w idealnym stanie, z przebiegiem tylko stu tysięcy. I taki efekt finalny chcemy uzyskać w Alpinie B trzy. A teraz pokażemy Wam jeszcze naszą L zero B dziesięć. Krótko o tym modelu. To Alpina B dziesięć V osiem na bazie E trzydzieści dziewięć. To model z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku z rozwierconym silnikiem cztery cztery do pojemności cztery sześć i o mocy aż prawie trzystu pięćdziesięciu koni, chyba dokładnie trzysta czterdzieści siedem. To samochód, w którym oprócz tego, że zmieniono dużo rzeczy w silniku i podniesiono moc o prawie siedemdziesiąt koni, zmieniono także dużo w skrzyni biegów, pozmieniano sporo w napędach i Alpina standardowo przerobiła pod siebie samochód. To auto, które z założenia miało być bardzo szybkim, ale nie tracącym luksusu samochodem. Coś zupełnie przeciwnego do M pięć. M pięć to auto, które ocieka mocą, jest bardzo mocne i jest wręcz wściekłe podczas jazdy. A Alpina miała robić to samo, ale w zupełnym komforcie.
Prowadząc ten samochód, musimy sobie uświadomić i uzmysłowić, że prowadzimy jedną z ośmiuset pięćdziesięciu ośmiu sztuk wyprodukowanych. Tylko jedną z ośmiuset pięćdziesięciu ośmiu sztuk wyprodukowanych na cały świat. Słuchajcie, to jest numer pięćset dwadzieścia dwa, także jedziemy naprawdę wyjątkowym samochodem. Alpina tak naprawdę dzięki niewielkim zmianom, między innymi w oprogramowaniu silnika i skrzyni, wprowadziła w tym samochodzie niesamowity spokój. Słuchajcie, jest to V osiem o mocy prawie trzystu pięćdziesięciu koni, który rozpędza się z niesamowitą lekkością i zwinnością. To nie jest brutalny samochód, on nie chce urwać nam głowy, ale jak wciśniemy gaz, to czujemy fajny, proporcjonalny ciąg, mm, żadnej brutalności, osiągamy duże prędkości, dość szybko, ale cały czas w komforcie. To, co mi najbardziej imponowało w Alpinie, to zawsze te małe smaczki, jak dodatkowe emblematy na wyjątkowo urokliwym drewnie, jak przeszycia niebiesko-zielone na kierownicy, jak niebieskie emblematy wyskalowane do trzystu dwudziestu, czy lepszej jakości skóra z przeszyciami od Alpiny. To zawsze sprawia, że czujemy się w tym samochodzie lepiej, a przede wszystkim ten samochód jest składany ręcznie. To jest E trzydzieści dziewięć zamawiane przez Alpinę, która w małej in-, infrastrukturze w Buszle zostaje rozkręcona na części i złożona na nowo. Podczas jazdy czujemy, że tu jest dużo ciszej, stabilniej i bardziej luksusowo. Złote, a skromne. I to jest właśnie kwintesencja Alpiny. To jest właśnie to, co spowodowało, że zakochałem się w tych samochodach, w tym stylu tych samochodów. To, że mogę mieć auto niesamowicie szybkie, ale wyróżniające się, przepiękne i dzięki kilku akcentom, takim jak dekoset, spoiler czy charakterystyczne koła, Możemy mieć naprawdę wyjątkowe auto. I to jest właśnie powód, dlaczego postanowiłem uratować kolejną Alpinę, Alpinę B trzy, bo jest to samochód wyjątkowy, nietuzinkowy, limitowany i więcej ich nie przybędzie. I każdy, kto obcuje z Alpiną i miał okazję przejechać się, zobaczyć, dotknąć, zrozumie, dlaczego to robię.